Cześć! Z tej strony Anisa Glen. Jestem instruktorką fitness, doradcą żywieniowym, który pomaga szczególnie mamom zrzucić zbędne kilogramy i osiągnąć wspaniały brzuch. Dzisiaj chciałam Wam pokazać świetne ćwiczenia, które możesz wykonywać w domu. Zapraszam na trening. Ćwiczenia możemy zacząć od ćwiczeń ramion, barków i klatki piersiowej. Ćwiczenia ramion możemy wykonywać przez wyprostowane ramiona i kierujemy, robimy krążenia w tył i krążenia w przód. Każde ćwiczenie możemy wykonywać 10-15 razy lub do momentu, kiedy czujemy umiarkowanie zmęczenie mięśni. I żadne z tych ćwiczeń nie powinno przynosić bólu. Przenosimy ręce przodem w górę albo w bok. I możemy także unosić ręce splecione do góry. To jest także dobre ćwiczenie na klatkę piersiową, na rozciąganie klatki piersiowej i wzmacnianie mięśni tylnej partii pleców, górną partię. I także możemy robić pompki damskie. Zginamy kolana, kładziemy ramiona pod ręce pod barki i zginamy łokcie. I robimy tyle powtórzeń, ile możemy. I także możemy ćwiczyć mięśnie brzucha. Żeby to zrobić, kładziemy się na plecy, zginamy kolana i unosimy kolana do góry. Możemy stopy położyć albo na podłogę, albo zostawić w powietrzu. Jeżeli któreś z tych ćwiczeń przynosi ból, to znaczy, że to ćwiczenie nie jest dobre dla Ciebie i trzeba znaleźć alternatywne, inną wersję tego ćwiczenia. Możemy zginać i prostować nogi w kolanach. To ćwiczenie jest także dobrze na mięśnie uda. I ćwiczenia uda możemy także wykonywać w pozycji bocznej. Kładziemy się na bok, zginamy dolną nogę, a górną prostujemy, przesuwamy w tył i unosimy w górę. W tym ćwiczeniu pracują mięśnie uda, boczna strona, mięśnie pośladków.
I zmiana nogi. Zginamy nogę, która była u góry i prostujemy dolną i unosimy dolną nogę do góry. To samo ćwiczenie wykonujemy na drugą stronę. Zginamy dolną nogę, a górną prostujemy, przesuwamy w tył jak najdalej i unosimy w górę. I zmiana nogi. Ja robię przyspieszoną wersję ćwiczeń, ale każde ćwiczenie powinno być mniej więcej 10 razy powtórzone, 15. I mięśnie pośladkowe także możemy ćwiczyć leżąc przodem. Opieramy głowę o ramiona i unosimy wyprostowane nogi w górę. Znaczy wyprostowaną jedną nogę najpierw, a potem drugą nogę. I inna wersja tego ćwiczenia to to samo, tylko że z zgiętymi kolanami. I druga noga. Mam nadzieję, że ćwiczenia w domu Ci się podobały. Jeśli chcesz więcej pomysłów na ćwiczenia, to odwiedź moją stronę fizjoczar.pl i nie zapomnij ściągnąć mojego darmowego e-booka Sekrety spalania tkanki tłuszczowej. Trzymaj się, cześć!